Hej, tu Hubelek, witam was w piątym odcinku recenzji cheatów. Dzisiejszy cheat będzie inny niż dotychczas wszystkie przeze mnie zrecenzowane, ponieważ będzie to external, mianowicie mowa tu o Pellixie. Zapraszam do filmu. Pellix kropka X Y Z to cheat typu external, czyli działa poza procesem gry, co za tym idzie nie modyfikuje jej kodu, co za tym idzie nie mamy w nim skin changera. Dzięki temu mamy tak jakby ghost client, który nie jest aż tak wykrywalny, a w skrócie jest to po prostu nakładka zewnętrzna, która komunikuje się z grą z zewnętrznej strony. Pellix to jeden z tych cheatów, który jest bardzo przystępny cenowo, szczególnie jeżeli chodzi o inne internale, ponieważ za jeden dzień, powtarzam, jeden dzień subskrypcji zapłacicie jednego dolara na oficjalnej stronie, siedem dni za dwa dolary, trzydzieści dni za cztery dolary i sześćdziesiąt dni za siedem dolarów. Jest opcja wykupienia lifetime, czyli na zawsze, lecz musicie mieć aktywną subskrypcję do cheata przez daną ilość czasu. Ja na przykład mam dwadzieścia dwa. Dodatkowo, jeżeli external wam nie pasuje, bo za mało zabezpieczeń i chcecie, aby wasz cheat był jeszcze bardziej niewykrywalny, to możecie kupić wersję D M A na trzydzieści dni za dwanaście dolarów, lecz liczcie się z tym, że będziecie musieli kupić dodatkowe rzeczy. Na potrzebę tego filmu będę tylko opowiadał o wersji external. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania typu, że po kupieniu cheat wam nie działa, nie chce się odpalić, pobrać, to Pellix się na to przygotował i po wykryciu błędu podczas injektowania przekierowuje was na stronę z F A Q z błędem, którego dostaliście. Dobra, tyle gadania o cheacie wystarczy. Przejdźmy do jego funkcji. Przed injectem możemy mieć Steama odpalonego, ba, nawet możemy mieć odpalonego C S A, jak widać na załączonym filmie. Jest to fajna opcja, ponieważ nie trzeba resetować ani komputera, ani Steama, aby odpalić Pellixa. Jeden z plusów externala. Za każdym razem jak odpalimy cheata, pojawiają nam się według mnie całkiem ciekawe i zabawne zdania typu Welcome to easy mode, you're now in sort of lub Let the chaos begin. Całkiem fajny smaczek. Ok, a więc jestem już w grze, już z injektowanym cheatem, tak to będzie u was wyglądać. Najważniejsza opcja tutaj w globalu, jeżeli was to obchodzi, możecie sobie włączyć bypass capture, ale wtedy nie będziecie nie widać wtedy na O B S-ie. Jeżeli nie chcecie, żeby podczas Discorda na live nie widać waszych cheatów, to możecie sobie kliknąć bypass capture i już na przykład wallhacka nie widać. I dwoma takimi najważniejszymi są tutaj, czyli players frequency i trace frequency. Możecie dać sobie to na zero milisekund, przez co nie będziecie mieć aż takich lagów. W ogóle nie powinniście mieć lagów, kiedy macie włączonego E S P A. Ja sobie włączę moje, mój config pod legit. Jak widzicie, ma tutaj zero, zero, tutaj dwadzieścia. Te ustawienia akurat sobie pożyczyłem, ukradłem od Kacpixa. On tam też opowiedział w filmie trochę o tym cheacie, jakieś tam informacje dał, dobre, więc jeżeli interesuje was bardziej zagłębiająca się recenzja, to możecie do niego wpaść. A ja sobie tutaj włączę tylko Vertigo i, i opowiem po, pokrótce, jakie są funkcje. Dobra, pierwsze co to jeszcze włączę sobie S V Cheats jeden. Yy, Bot stop jeden, bot add. No, trzy boty wystarczą. A więc tak wygląda mój config. Jak widzicie, trochę lagi mam, ale głównie przez to, że nagrywam i trochę przez to, że mam słaby komputer, ponieważ mam G T X tysiąc sześćset sześćdziesiąt Super, czyli sześć giga V RAMu, A M D pięć pięć sześćset X, no i dobra, trzydzieści dwa giga RAMu to jest akurat dużo w miarę, jak na standardy. Dobra, przechodzimy do visualsów. Jakoś tak to będę musiał, albo tak, albo tak. Mamy tutaj visualsy, macie tutaj takie coś jak yy, ogólnie players, podzakładka w visualsach. Normalnie możecie sobie włączyć, wyłączyć wallhacka, możecie sobie zbindować. Na teammateów możecie sobie dać, tak jak tutaj widzicie. On death, czyli że jak zginiecie, to dopiero wam się włącza wallhack. I visible only, czyli jak tylko widzicie chłopów, to tylko dopiero jak widzicie. Te pistolety akurat co widać to są, bo są dropnięte, bo zabiłem. Ciekawsze opcje jeszcze, jakie mogą być. To na przykład, o tak zrobimy tutaj, widzicie gość, gostka. Head circle, możecie dać sobie cat ears, cat ears, jeżeli chcecie. Po prostu to jest, no head circle jak head circle. Skeleton, to jest ciekawe, bo macie chamsy. Zależnie, że chamsy zabierają trochę, trochę waszych resursów, to u mnie to tak wyglądają, tak strasznie lagują. A że włączę chams G P U, nie, też laguje. Mimo to ja tam wolę na skeletona grać. Będzie widać chłopa? Będzie widać, dobra. Macie tutaj awatary, tylko to nie działa. Health działa normalnie. Armor, ammo, box. Możecie sobie włączyć boxa zwykłego, też możecie to wszystko konfigurować. Weapon name, icon, no tego za bardzo pokazywać, ten tłumaczyć nie muszę. Chyba wiecie, o co chodzi. I jeszcze, a, jeszcze plate name. Tutaj, to jest fajne. Pokazuję wam, gdzie na jakim miejscu są, na przykład przy City Spawn, więc to jest fajne. Sound, no to ja mam na przykład trzy D Circles, czyli jak wejdę, włączę bot mimic jeden. To jest takie. Możecie sobie ile displaya, na ile ma się pojawiać, tutaj mam akurat na pięć sekund. Czy pół sekundy? Pół sekundy, sorry. pięć milisekund to jest pół sekundy. Jakiego max dystansu macie to widzieć, et cetera. No i tu, no w sumie to wszystko, nie et cetera. Grenade Projectiles, czyli jak, jest, jak rzucają mołotowy flashbangi, wszystko to widać. Dropped Items, Weapons, czyli to, co tutaj widzicie. No, tu bardziej tutaj. I Inferno, to, to nie jest, to nie jest mapa, to jest po prostu jak weźmiemy sobie weapon Molotov. Jak mam Molotowa, o, tutaj widzicie już <laughs> mały easter egg, ale do tego zaraz przejdziemy. No to to jest Inferno, czyli pokazuję wam, gdzie jest rozmieszczone yy, Mołotow. No jak widzicie, Mołotowy w C S dwa bardzo dobrze działają, ponieważ, o, na przykład to jest poza, o, to na przykład nie dostanę, tutaj się na przykład nie palę, ale tu już bym się palił. Więc super działają mołotowy w C S-ie, podoba mi się to, dzięki Valve. No, Planted C cztery, czyli jak jest splantowana bomba, tutaj macie tekst, icon, timer, ja to mam wszystko włączone. Dobra, może tekst, tekst jest trochę overkill, ale niech będzie. No i other to jest Sniper Crosshair. No to wszystko w zakładce Visuals, takiego ważnego. Aimbot.
Aimbot tutaj jest chyba jednym z najlepszych aimbotów, jaki kiedykolwiek używałem. Myślę, że chyba nawet lepszy od Inurii, choć niedawno Inuria dodała Humanize Aimbot, czyli że możecie sobie bardziej zhumanizować. Mi tutaj się bardzo podoba to, że nie macie, macie Secret Weapon, mam global, sobie na globala mam wszystko aimbota, ale jeżeli chcecie, to klikacie sobie tutaj i możecie tutaj ustawić wszystko, więc to jest fajne. Mi się za bardzo nie chce. Tutaj jak włączycie aimbota, to macie wall check, smoke check, flash check, czyli jeżeli nie działa przez smoka, nie działa przez flasha. Jak skaczecie, to też nie działa. Aimbot nie jest włączony. Aim only when can shoot, czyli macie tylko włączonego aima dopiero wtedy, jak mogę, możecie strzelać, więc to jest fajne. Lock target. O, jak widzicie, lokuje mi. Chyba widać to jakoś. O, na przykład tutaj widać. Dam trochę do góry. O, widać to bardzo. Dlatego to mam wyłączone. To jest fajne w tym. Macie Simple Mode, czyli zwykły, jak macie zwykłego, zwykłego aimbota, klikacie sobie to. Jeżeli chcecie bardziej, tak bardziej pod legit cheating, tak właśnie closed cheating bym powiedział, pobawcie się w tym, ustawcie sobie, ja to mam jakoś tak ustawione. Najważniejszy assist mode, bo jeżeli ja mam teraz wyłączonego assist mode'a, to o, przeskakuje mi celownik. Teraz włączę sobie assist mode'a, działa dopiero po dwóch, no po dwóch ruchach myszki. Jak ruszę myszką dwa razy, to widzicie, dopiero sam mi nacelowuje aimbot dopiero później. Recoil mode'a nie używam. Humanization, o, właśnie tutaj mam włączone. Randomized, to też randomized zadałem losowo, po prostu tego nie dotykałem. No i hitboxy najważniejsze, czyli jakie hitboxy ma aimbot celować. Triggerbota nie używałem, dopóki nie randomize nie dodali, więc to jest fajne. A i tak dalej nie używam, ponieważ nie potrzebuję tego. A się tu różne, na crosshair, na hitbox i macie na mix, czyli że i na crosshair, i na hitbox, żeby działało. Jeszcze ciekawe jest wall penetration, czyli po prostu A-wall na triggerbocie. Minus jest taki, że nie możecie sobie ustawić, widzę, aim triggerbota na daną broń, więc to jest trochę minus. Ja tego nie używam, więc to mi nie przeszkadza. Dobra, Grenade Helper. Ten cheat, jak już mówiłem, kosztuje jeden dolar za jeden dzień i macie w nim Grenade Helpera. I jeszcze coś ciekawego, co dowiecie się zaraz, nie wiem, czy to mówiłem, czy nie mówiłem. W pewnym filmie mówiłem, ale zaraz się dowiecie. Mam Mołotowa, co nie? Chcę dać B-Defense, Mołotow, jakiś to jest. Przytrzymuję lewy przycisk, samo rzuca, samo mi nakierowuje tutaj na schody, na rampę, jeżeli chcecie rzucić Mołotowa. Też macie kolejnego Mołotowa na rampę. To działa po prostu, po prostu z każdym granatem. Yy.
O. Cóż mogę powiedzieć? Config ten z Helpera dostaniecie na oficjalnym Discordzie. Pobieracie go, tam macie nawet pokazane, gdzie go wrzucić. No i co, pobieracie go, yy, będziecie mieć takie coś, jak tutaj teraz mam, klikacie load i to dosłownie to wszystko, co potrzebujecie. Tutaj możecie sobie ustawić, jaki field of view, czy automatic throw chcecie, czy automatically aim chcecie. To już jak chcecie, używajcie na swoją własną odpowiedzialność, szczególnie na demka, jeżeli chcecie uważać. Radar hack, patrzcie na to, dajcie randomize code, room code. Ja dam randomize, klikam connect, copy link, wchodzę tutaj, wkleję i mam cały radar hack. Możesz tak znajomym dać i oni sobie mogą zrobić tak, że zmniejszą sobie tu, przypną i mają normalnie radar hacka obok siebie. To, to jest niesamowite. Super opcja. Miscellaneous, czyli dosłownie wszystko, co tu macie, spekty-, czyli spectator list z awatarami, buy listę macie tutaj z ikonami. Ja to mam poustawione akurat już. Tab info to jest fajne, bo możecie zobaczyć sobie, kto jakie ma, jaką rangę ma na danym tym, na danej mapie, na której teraz gracie, jaką, jaką rangę Faceit, ile winów ma na tej mapie, ile procentów headshotów, K D, inventory. Jeżeli gracie premiery, to pokazuję wam, ile dostanie na plus, ile dostanie ten, ile na minus dostanie. Wszystko tu możecie sobie też oczywiście ustawić. Bomb timer, jak bomb timer działa, bunny hop, to jest super opcja. Klikacie tutaj copy binda, wklejacie, copy binda, wklejacie, włączacie bunny hopa i macie bunny hopa. Po prostu przyjmuję spację. I fajne jest to, że on nie jest consistent, on nie jest stały, czyli że jak przyjmuję spację, to mam cały czas bunny hopa. O nie, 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 to tak nie działa. Tylko musicie w miarę się postarać, żeby, żeby działał. On tak tutaj widzieliście, mam w miarę, w miarę mi wyszło. Więc to mi się podoba, że on nie jest taki cały czas automatyczny, tylko po prostu przytrzymujecie spację, samo wam hopki robi i w sumie tyle. Blockbot działa tylko na twoich teammateów, czyli na przykład ja mam pod C, przytrzymujesz C, blokuję teammateów. Prediction sobie możecie włączyć, jakie chcecie, minimum end ustawić sobie, znaczy Perfect Defuse, nigdy nie widziałem potrzeby tego, no chyba że chcecie się perfekcyjnie defusować zawsze, to sobie włączacie to. In-game radar, macie, możecie mieć taki radar, możecie mieć in-game, ustawić sobie tutaj wszystko, ja tego nie potrzebuję. Hit sound, działa jak hit sound, każdy inny. Tu akurat nie mam ustawionego, a powinien być ten Windows Sound. Nie wiem, czemu nie działa mi. Keybind list, jak keybind list. Anty-A F K. Automatycznie wam skacze z przerwą, żebyście nie dostali kicka za A F K. Więc to jest ciekawe, to jest fajne, jeszcze tego nie używałem. Auto accept, no to jak auto accept. Spread circle, czyli No. Mamy tu jeszcze debuga, ale tego nie chcę używać, bo to jest wszystko. Dosłownie wszystko pokazane. Jak ktoś by chciał sobie się tym pobawić, to może. I ostatnie konfigi. Nie dość, że konfigi działają w chmurze, to jeszcze są lokalnie działają. To mi się bardzo podoba. I jeszcze macie tutaj publiczną chmurę. Jak zostawicie do publika konfig, to macie tutaj wszystko. No i w sumie to jest cały cheat. Naprawdę za, myślę, że za cztery dolary na miesiąc to jest naprawdę dobra opcja. Szczególnie, że to jest external. No i co? Zapraszam do ostatniej części filmu, gdzie recenzuję, gdzie opowiadam jeszcze coś tam i daję ocenę. Podsumowując, Pellix jest naprawdę ciekawym cheatem, jeżeli chodzi o dostępność, cenę oraz funkcję. Jest to chyba jeden z najtańszych cheatów do C S dwa z Cloud Radarem i Grenade Helperem. Oceniając tego cheata, będę go oceniał jak zawsze po zakładkach, jakie ma. Jako już nie ma on skin changera, dostaje on na skin changerze zero na dziesięć, żartuję. Nie będę tego uwzględniał. Przejdźmy do punktacji. Global dziesięć na dziesięć, wszystko co jest potrzebne do działania i funkcjonalności cheata jest tam zawarte. Visuals dziesięć na dziesięć, cóż mogę dodać? Jest tam wszystko, nawet chansy. Fakt faktem, lagują one trochę grę, ale jak ktoś ma mocny komputer, może sobie na to pozwolić. Aimbot dziesięć na dziesięć jest troszeczkę nieintuicyjny według mnie, ale to może dlatego, że za mało czasu mu poświęciłem i nie przetestowałem wszystkich scenariuszy. Mimo to jest to najlepszy aimbot, jakiego używałem dotychczas. Grenade Helper dziesięć na dziesięć. Nie dość, że masz granaty na każdą mapę dzięki konfigowi z Discorda, to jeszcze automatycznie ci celuje oraz rzuca te granaty. Radar dziesięć na dziesięć, Miscellaneous dziesięć na dziesięć, Bunny Hop, Tab Info oraz Blockbot już mnie wykupiło. Configs dziesięć na dziesięć. Nie dość, że konfigi są w chmurze, to są również zapisywane lokalnie. Wszystko działa, konfigi można normalnie pobrać i wyszukać w menu. Ogólna ocena dziesięć na dziesięć. Czekaj, dziesięć na dziesięć? O kurwa. <laughs> Cóż mogę powiedzieć? Jest tanio? Jest tanio. Jest dobrze? Jest dobrze. Co jest dziwne. Tak oto prezentuje się tabela ocenianych przeze mnie cheatów. Pellix zostaje postawiony na miejscu pierwszym. Reszta cheatów spada o jedno miejsce. Dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli cheat wam się spodobał i chcielibyście go zakupić, to zapraszam do Hubatego na Discorda, gdzie kupicie go automatycznie przez tikety. Link w opisie. A ja dziękuję za oglądanie. Na razie i cześć.